Siemanko! Znów jesteśmy na Bronxie, z tej strony Matys i Mazur. Widzimy się z Wami drugi raz w naszym cyklu Bronx Talk. Dzisiaj poopowiadamy sobie o tym, czym jest stres, jak nim zarządzać i czym jest gaz.
Gaz, nie chodzi nam tutaj o gaz, który montujemy w starym rozklekotanym Matizie. Chodzi tutaj o General Adaptation Syndrome, czyli syndrom ogólnej adaptacji. Ale zanim o tym powiemy, powiedzmy sobie, jak będziemy definiować stres. Stres na potrzeby tego odcinka będziemy definiować jako każdy bodziec wytrącający organizm z pewnej utrzymywanej równowagi i wymagający procesów naprawczych, żeby do tej równowagi wrócić.
Co za tym idzie, pojęcie stresu to nie tylko charakterystyczne uczucie w brzuchu, kiedy wstajemy rano i musimy zbierać się do pracy, wiedząc, że nakrzyczy na nas szef, ale cała masa innych czynników, które również wpływają na nasz poziom stresu.
Wróćmy teraz do tematu G A S, General Adaptation Syndrome, czyli ogólny zespół adaptacyjny. Pojęcie, a raczej schemat, w jaki organizm reaguje na bodziec stresowy, wprowadzony przez Hansa Selye już parę ładnych lat temu. W skrócie, Selye określił, w jaki sposób organizm w poszczególnych fazach reaguje na zaaplikowany stres. I teraz, jak już wcześniej wspomniałem, zespół ten dzieli się na fazy. Pierwsza faza to faza alarmu.
Czym jest faza alarmu? Organizm dostrzega zagrożenie i w jakiś sposób musi na nie zareagować. Nowy czynnik stresowy będzie dla organizmu swego rodzaju szokiem, w trakcie którego będzie próbował on się przed tym szokiem w jakiś sposób obronić. Zachodzi wtedy szereg reakcji mających na celu przygotowanie nas do tego, do walki z tym zagrożeniem, czyli wydzielenie hormonów stresu, przyspieszenie akcji serca i generalne przygotowanie nas do ucieczki, bądź do obrony, bądź do ataku.
Jak zwał, tak zwał. Następna faza to faza odporności, tudzież faza oporu.
Okay?
Organizm po zaaplikowanym stresorze, po fazie alarmu, zaczyna wracać do równowagi, czyli przygotowywać się na ewentualne ponowne nadejście tego czynnika. Jak długo ta faza trwa, zależne jest od tego, jak silny bodziec został zaaplikowany. Niemniej faza ta prowadzi do powrotu do równowagi, zaadaptowania się do panujących warunków lub wtedy panujących warunków, po to, aby w przyszłości lepiej sobie z nimi poradzić.
Czyli czy w każdej sytuacji występuje stresor, występuje faza alarmu, występuje faza odporności i powrót do równowagi?
No nie. E, jeśli, no, bardzo dobrze by było.
Dobrze by było.
Jeżeli by tak było, to moglibyśmy aplikować stresorów w nieskończoność, nic by nam się nie działo, czulibyśmy się świetnie, e, no i w zasadzie bylibyśmy niezniszczalni, bo adaptowalibyśmy się dosłownie do wszystkiego.
W innej sytuacji dochodzi nam trzecia faza, czyli faza wyczerpania. W jakich sytuacjach może to nastąpić? Kiedy mamy bardzo dużo różnych czynników stresujących, kiedy ten stres jest długotrwały i zasoby naszego organizmu, które jesteśmy w stanie przeznaczyć na walkę ze stresem, w pewnym momencie się wyczerpują, nie są one nieograniczone.
Czym charakteryzują się poszczególne fazy? Jesteśmy w stanie jakoś to rozpoznać?
Tak, jesteśmy to w stanie jak najbardziej rozpoznać. Oczywiście takie odczucie zawsze jest bardzo subiektywne i zależy od osobniczego przypadku. Charakterystyczne dla fazy alarmu jest to, że znajdujemy się w sytuacji walki, czyli jesteśmy pobudzeni, poddenerwowani, łatwo drażliwi.
Natomiast w fazie wyczerpania, no te symptomy są już nieco wyraźniejsze. Dochodzi tutaj do na przykład permanentnego przemęczenia, do momentu, w którym mimo że śpimy, nie wysypiamy się kompletnie. Może to prowadzić do takich już patologicznych sytuacji, w których grozi nam depresja czy inne choroby psychiczne.
Dokładnie. W skrajnych przypadkach spotykało się nawet doniesienia o tym, że faza wyczerpania prowadziła do śmierci. Może się tak stać, gdyż, tak jak mówiliśmy, nasze zdolności adaptacyjne nie są nieskończone. Tutaj jako ciekawostka, w Japonii od dość dawna funkcjonuje termin karoshi, który... Karoshi? Chyba dobrze to powiedziałem.
Sudoku, futomaki.
Okej. Jak ktoś się zna na japońskim, to niech mnie poprawi. Zostajemy przy karoshi, który oznacza śmierć z przepracowania. I w Japonii około dziesięć tysięcy ludzi rocznie, jeżeli możemy mówić o, o jakiejś tam statystyce w tym kierunku, umiera właśnie ze względu na karoshi, czyli przepracowanie. Oczywiście to nie jest tak, że po prostu ktoś pracuje dużo i nagle umiera. To jest właśnie skutek tej fazy wyczerpania, bowiem adaptacje i to, co dzieje się z organizmem pod wpływem chronicznego stresu, wpływa destrukcyjnie na praktycznie każdy układ w naszym ciele. Układ krążeniowy, układ oddechowy, e, układ nerwowy, wszystko jest uszkodzone przez długotrwały stres.
Czyli reasumując, można umrzeć z przepracowania, jest to fakt. Jak to, o czym teraz mówimy, ma się do naszego treningu, do dźwigania ciężkich ciężarów na siłowni?
Jak się okazuje, ma i to dużo, bowiem tak jak na samym początku zaznaczyliśmy, stresorem jest wszystko, co wytrąca nasz organizm z równowagi. Stres fizyczny to też pewien rodzaj stresu, który jest wywoływany na przykład treningiem. Jeżeli ten trening jest skrajnie ciężki, nawet nieraz nie skrajnie ciężki, ale po prostu przekraczający nasze zdolności adaptacyjne, nie dość, że nie będziemy osiągali żadnych pozytywnych efektów, albo te efekty będą mizerne w stosunku do ilości włożonej pracy, to tak naprawdę będziemy pogarszali swoją sytuację, bo w dłuższej perspektywie po prostu przyjdzie moment, w którym nie będziemy w stanie dalej funkcjonować, mówiąc już skrajnie, ale po prostu wykonywać efektywnych treningów i nie będzie nam się nawet chciało żyć.
Jak to się ma w ogóle do tej koncepcji, która jest nam bardzo często sprzedawana, że jesteś zestresowany, musisz przyjść na trening, zajechać się, zrobić godzinę biegu, godzinę crossfitu, godzinę podnoszenia ciężarów, aż wyjdziesz z siłowni na czworakach tyłem, nie wiedząc, gdzie jest góra, a gdzie dół.
No tak, na szczęście już się od tego powoli odchodzi. Natomiast kiedyś i dalej funkcjonuje dość mocne przekonanie, że no pain, no gain. Droga do sukcesu wiedzie tylko przez skrajne wyczerpanie, trudy i wyczołgiwanie się z siłowni po każdej sesji. Tak naprawdę, tak jak wcześniej powiedzieliśmy, ciężki trening wymaga dużo, jeżeli chodzi o zdolności regeneracyjne. Jeżeli już wcześniej, w ciągu dnia albo dnia poprzedniego, zależy od trybu życia, wyczerpałem te zdolności, to przesadzając ze stresorem nic nie poprawię. Warto tutaj rozdzielić sobie ciężki trening od rekreacji ruchowej. Rekreacja ruchowa w postaci na przykład spaceru w parku z psem raczej zawsze będzie pożądana i będzie pomagała nam się zregenerować, zrelaksować, odpocząć. Ciężki trening może być problemem i dodatkowym stresorem, z którego nie będziemy w stanie się regenerować.
Czyli co? Złotym środkiem będzie zwolnienie się z pracy, sprzedaż mieszkania, wyprowadzka w Bieszczady i hodowla owiec merino, tak?
Tak, dokładnie tak. Wszyscy powinniśmy tak zrobić, rzucić wszystko, wyjechać w puszczę i hodować sobie ziemniaczki na grządce i z tego żyć. Wszyscy dobrze wiemy, że dwudziesty pierwszy wiek nie sprzyja poprawnej regeneracji i ilość stresu jest duża, największa w historii ludzkości jak do tej pory. Dlatego tym stresem po prostu należy umiejętnie zarządzać na tyle, na ile to jest możliwe i nie strzelać sobie dodatkowo w piętę. W następnym odcinku, w kontynuacji serii, powiemy nieco więcej o tych sposobach i omówimy szczegółowo każdy z nich. Natomiast najprostszym i takim rozwiązaniem, które na co dzień powinniśmy stosować, jest po prostu autoregulacja. Czyli jeżeli trenujemy i to ciężko trenujemy, nie widzimy efektów, czujemy się coraz gorzej, mamy problemy ze snem, mamy problemy z regeneracją, mamy problemy z samopoczuciem, a wiemy, że w naszym życiu już jest dostatecznie dużo rozrywki, która może to wywoływać, warto się zastanowić, czy nie zmniejszyć obciążeń treningowych i nie zejść piętro niżej, wbrew temu, co głosi popularna teoria dojeżdżania się do zera za każdym razem.
I to by było na tyle na dzisiaj. W następnym odcinku, tak jak Mazur wspomniał, już wybierzemy jakieś konkretne sposoby radzenia sobie ze stresem i zarządzania nim. A tymczasem dziękujemy Wam bardzo za dzisiaj. Do zobaczenia.